Przyszedł moment na Gaussy. Postanowiłem, bo <laughs> nagrałem wcześniej, w sensie nagrywałem, wyjebałem to wideo w pizdu. Wideo nagrywałem, gdzie chciałem to opisywać jak najbardziej słowami i naprowadzać. I ni chuja, tak się nie da. Po prostu ja będę rozwiązywał, będę pokazywał. To są prostsze Gaussy, naprawdę prostsze. Pokazuję, objaśniam, trochę komentuję, ale więcej pokazuję, bo inaczej to nie ma sensu chyba. Tego się nie da tak potłumaczyć dobrze. Albo może ja nie umiem. Tworzę sobie macierz, wiadomo. Robię przykład A, wiadomo. Tworzę sobie macierz z tego, co tutaj mam. No i każdy współczynnik jest tutaj liczbą macierzy. Moim pierwszym krokiem jest próba wyzerowania sobie jednego z tych wyrazów. Bardzo łatwo mi to przyjdzie, jak sobie zrobię W1 dodać 2W2. W to jest oznaczenie wiersza, nie? Powstanie mi wtedy macierz, tu będzie miała 0, do minus trójki, jak dodam dwójkę, miał minus 1, a tu do dwójki dam dwie piątki, miał dwunastkę. Dodatkowa kolumna. Wiersz drugi oczywiście zostaje taki, jak był. I co teraz dostaję za wiadomość? W momencie, w którym ja dotrę do takiego miejsca, przepraszam, dotrę do takiego miejsca, że będę miał tylko jedną liczbę przed tą liczbą dodatkową, która jest za tą kreską, nie? Ta kreska to jest równa się, to tu jest ta kreska, nie? Więc jeżeli będę miał tylko jedną liczbę i same zera przed tą kreską, to ja mogę sobie wtedy zapisać to tak, że mój wiersz pierwszy wtedy jako równanie, czyli będę miał, że jakby, tak jakby 0x1 dodać minus 1, tak jakby x2 równa się 12. Czyli ludzko pisząc minus x2 równa się 12, czyli x2 równa się minus 12. To tak tylko na marginesie. Zatem ja teraz już jestem w stanie jedną literkę mieć, czyli po prostu robię sobie W1 razy minus 1. Powstaje mi tutaj minus, no, powstaje to, co napisałem. I teraz mogę sobie na przykład zrobić operację w stylu, że W2 odjąć W1, żeby mi się wyzerowało to. No to jest macierz, mamy 0, 1, minus 12, wiadomo. A teraz tu minus 1 zostaje, bo i tak 0 dodaję, co odejmuję. I teraz od jedynki odejmuję jedynkę, tu miał 0. No i teraz tutaj mam piątkę, odejmuję sobie 1, czyli będę miał 17. No. I teraz znowu mnożę sobie wiersz drugi razy minus 1. Bo zależy mi na tym, żeby tu była jedynka, bez minusa, bez jakichś dziwnych rzeczy, bez, nie wiem, trójek tutaj, przecinków i tak dalej. No i dostaję, że mam 0, 1, minus 12 oraz 1, 0, minus 17. Zatem, interpretując to, dostałem informację, że x2 jest równe minus 12, bo tu jest tak jakby no 0x1 dodać 1x2 to jest minus 12, nie? Oraz 1x1 dodać jakby 0x2 to jest minus 17. Czyli pokrótce x1 równa się minus 17 oraz x2 równa się minus 12. Dobra, lecimy do B. W B już będę robił tak, że będę zmazywał, będzie za dużo pisania. Dobra, konstruuję sobie najpierw macierzkę. 3, 1, 1, minus 1, 1, 0, 2, minus 6, 0, 3, 2, 0. Prrr. Dobra. I teraz tak, co pierwsze robię? Próbuję sobie wyzerować wszystkie wyrazy oprócz jednego w pierwszej kolumnie. No to walę sobie W1 minus 3, 3W2, nie? Żeby sobie tą trójkę wyjebać. No to co się dzieje? Odejmuję sobie tutaj 3 razy 1, czyli mam 0. Odejmuję sobie tutaj tak jakby 3 razy 0, czyli mam znowu jedynkę. Odejmuję sobie tutaj 3 razy dwójkę, czyli mam minus piątkę. Odejmuję sobie tutaj 3 razy minus szóstkę, czyli jakby dodaję sobie 3 razy 6, czyli jakby dodaję sobie 18, czyli zostaje mi 17 z tego. Łatwiutko. I teraz tak. Pierwszy cel osiągnięty, mam wyzerowaną pierwszą kolumnę. I teraz zależy mi na tym, żeby kolejna kolumna miała przynajmniej jedno 0. Chodzi o to tylko, żeby to 0 dostawało do tych zer, które już mamy. Czyli mamy dwa wiersze, które możemy jeszcze uzupełnić o 0. Czyli przykładowo spróbujmy sobie zrobić 0 tutaj, bo będzie łatwiej. To zróbmy sobie, że W3 odjąć 3W1, żeby nam się pojawiło w tym miejscu 0, no nie? I teraz tak, ważna sprawa. Jeżeli chciałbym mieszać coś w tej macierzy, w tym momencie teraz, bo przed tym krokiem jeszcze, ja mogę mieszać tylko za pomocą tego wiersza lub tego wiersza. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli chciałbym coś pomieszać tym wierszem środkowym, no to kurwa jedynka by mi wskoczyła gdzieś na początek, nie? Czyli ten wiersz, który ma tutaj jedynkę, on jest święty. On tutaj na razie zostaje, na razie się nim nie zajmujemy. A, za dużo zakreślania, no ale wiadomo, o co chodzi. Więc teraz tak, robię sobie to, co obiecałem, czyli W3 odjąć 3 wiersze pierwsze. No i teraz co? Od 0 odejmujemy sobie 0, więc mamy z powrotem 0. Od trójki odejmujemy sobie 3 razy 1, czyli mamy z powrotem też 0. Od dwójki odejmujemy sobie 3 razy minus piątkę, czyli tak będziemy dodawali, czy będziemy mieli 17 tutaj. Natomiast tutaj sobie odejmujemy 3 razy 17, czyli to będzie minus 51, bo tu było 0. I teraz tak, zasada uniwersalna wszędzie w całym Gaussie. Jeżeli masz wiersz, który możesz sobie skrócić, podzielić przez jakąś liczbę, to to kurwa rób zawsze, nieważne w jakim momencie, jak tylko możesz, to tak robisz. Czyli z automatu widzimy, że W3 ja mogę sobie podzielić na 17. I wtedy zostaje mi tutaj jedynka, a tutaj mi zostaje minus trójka. I teraz co się stało? To już pozmazuję. Co się stało, Maćku? Otóż Dostaliśmy wiersz, znowu taki, w którym są same zera i jest jedna liczba, jest kreska i wynik. To jest wiersz trzeci. I dzięki temu wierszowi wiemy, że 0x1 dodać 0x2 dodać 1x3 jest równe minus 3. Zatem x3 jest równe minus 3. Zatem no, wiemy, ile to jest x3. Fajnie. I teraz za pomocą tego ostatniego wiersza będziemy sobie teraz zerowali całe to kurestwo. Znaczy bardziej to. Nie? Zatem, może jakiś zielony. W2 odjąć 2w3. Co się zmieni? Jak tutaj podziałamy zerami, to będzie niezmienione. Tu natomiast się wypierdoli, będzie 0. I teraz będziemy mieli tak, że od minus szóstki odejmujemy 2 razy minus 3, czyli tutaj się pojawi też 0. Będziemy tak jakby dodawali szóstkę. No i jeszcze ostatni krok, czyli wiersz pierwszy, dodać 5 wierszów trzecich. Zatem to się nic nie zmieni. Zamiast minus piątki będzie 0. I zamiast 17 dodajemy sobie minus 3 razy 5, czyli dodajemy sobie minus 15, czyli będziemy mieli po prostu tutaj 2. Zadanko jest zrobione. Zatem widzimy, że x2 jest równe 2, x1 jest równe 0 oraz x3 jest równe minus 3. Dobra, no a teraz w tym filmiku koniec, w następnym filmiku będzie więcej.
Jedzie dzielnicowy, chuj mu w dupę, ma łysą banię, jebałem na niego gołe z dupy sranie, mam wyjebane, wpadł do pączka, przychodzę 10 rano, pytam się, idziemy do szkoły? Nie, bo mnie zatrzymano, mam wyjebane, dzielnicowy mówi, pokaż podeszwę buta, ja mu pokazuję zamiast podeszwy gołego fiuta.